Ała, gdzie jestem? Moja łódź jest zniszczona przez ten sztorm, musiałem się rozbić. Nie wiem, gdzie jestem. Muszę kogoś znaleźć, żeby mi pomógł. Ale nikogo tu nie widzę. Muszę iść. Może kogoś znajdę. Rany, moja głowa tak bardzo mnie boli. O, jest tutaj chatka. Chyba opuszczona. Widać, że jest zaniedbana. Jest tam skrzynia nawet jakaś. Może znajdę coś do jedzenia. Jestem głodny. Jest tu książka. Jeśli to czytasz, to znaczy, że mnie znaleźli. I nie udało mi się przeżyć. Ratuj się, póki możesz. Jeśli cię znajdą, nie masz szans. O Jezu, nie wiem, co to może znaczyć. Czy grozi mi coś niebezpiecznego? Ktoś tu może być. Co to jest, krew? Nie wiem, ślady krwi prowadzą w las. Może pójdę za nimi. Poprowadzą mnie gdzieś do kogoś. Ile tu jest krwi? Ciekawe, kto to zostawił. Ślady wyglądają na świeże. Rany boskie, nawet nie chcę myśleć, co tu się musiało stać. Są tu jakieś schody. Zejście. Ale tu jest ciemno, a widzę nadal ślady krwi. Co on je? Czy to jest ludzkie mięso? Rany boskie! <laughs> Nie!